Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i kolejny miksik zdrapkowy. Tym razem wybraliśmy sobie dwie zdrapki po 10 zł. Mamy tu czarny diament i zdrapkowy cash. I do tego 4 piątki. Małe złoto, dolarek, kierunek kasa i 10 razy kasa.
O patrz, to masz kasa i kasa. Wybrałeś sobie.
Tak. A ty masz złoto z dolarami. No dobra.
No. <laughs> Czy będą te dolary i złota?
Nie wiem, nie wiem. Przekonamy się za chwilkę.
No dobra.
A na początek pewnie zaczniemy sobie może od Króla Oboków.
A ty zaczynasz. Dobra, ty zaczynasz, proszę cię bardzo.
Czy
Czekaj, już ja muszę uciec od ciebie. <laughs> Zbieram swoje zdrapki.
król Oboków w końcu odmieni to, co zawsze pokazuje?
A to jest ten?
Tak.
Ajaj, ty akurat to...
Dzisiaj mam go z numerem 50. No może końcówka paczki będzie szczęśliwsza. I szukamy. Zobaczmy. Mamy 13, 22, 18 i 27.
Ja będę liczyła ile obok.
Dobrze. A zaczynamy od 24.
Nie ma.
26 pierwszy, 17, 30,
Jeden. Drugi. <laughs> Ja. Nie, na razie dwa.
15, 23, 20, 12, 14 i szósty.
O nie, trzeci. Czwarty. Piąty. I sześć oboków. Ja.
Zawsze musi tutaj, no dąży do rekordu.
Ale co to jest za zdrapka? I ona to jest chyba jedyna, która daje tyle właśnie tych oboków.
Oboków, no tak.
No. Teraz ja mam dolarek z numerkiem szóstym. No szukamy tutaj oczywiście jeszcze woreczka, tak? Oprócz liczb. Dobra, no to worek, dawaj. Pokaż się woreczku. I tak, co my tu mamy? Też będziesz liczył oboki moje? <laughs> 26,
No, tu chyba nie ma aż takiej potrzeby.
16, 27 i dwójeczka. Trafione tutaj, dobre miejsce. A mamy 4. No, obok 17, 31, 24 i 15. Drugi rządek. Trójeczka, no proszę, widzisz. 18, 34, 9 i 28. No i pustakowo. Pustakowy świat. Proszę bardzo.
No cóż,
Różne kontrolne.
zobaczmy, co się kryje w kierunku kasa. Drapeczka jest numerem 34. I tu szukamy sobie klipsika.
No.
A liczby to 26, 16, 9 oraz 19. I co się kryje na dole? 21, 28, 34, 36, 22. No tyle w pierwszym rzędzie.
No.
A w drugim co? 14, 18, 25, 7 i na koniec 17. No to,
Kurczę, coś się dzieje. Teraz białe złoto mamy z numerkiem 25.
o, fajnie.
No oczywiście szukamy tego złota, tej sztabki, nie? No i czterech liczb wygrywających. A co my tu mamy? 47, 32, 39 i 14. Ja szukam. 16, 43, 52, 45, 55 i drugi rządek 49, mogło być 39, 59, 30, 32 jest!
Nie. No dobra, odcinek nie będzie chociaż pusty.
I 53 i tu pewnie piątalek, tak, ale jest, ale to białe złoto nawet tak fajnie daje, nie? Tu te kontrolne?
No, coś przynajmniej, no to gdzieś powinny być w pobliżu.
Tu? Nie. U góry może. Nie.
Tutaj to za wysoko.
No to gdzie to było?
Pomiędzy.
Pomiędzy?
No, zobacz C.
O, mamy C.
I tu drugie.
I tutaj drugie C. No dobra, piątaczek jest.
No to czas na czarny diament wobec tego, numerem 10. Tu szukamy takiej śmiesznej gwiazdki albo diamencika.
Śmieszny pies.
I co tutaj się kryje? 32, 24, 14, jedyneczka i 5. Dobra, będą takowe czy nie?
Oby.
No dobrze by było, żeby nie skończyć tak z piątką tylko. A mamy 2, mamy 40, 28, 34 i 23. Pierwszy rządek nic. Trójeczka, 17, 4, 39 i 15. No pół zdrapki za nami.
Nie, ojeju.
31, blisko. 38, 27, 7, 19. No na razie nic tu nie widzę.
No.
6, 9, 33, 26 i na koniec 12.
Jak zwykle oboki rządzą.
No to niestety. U mnie nie ma.
Nie, no, ostatnia moja, tak?
Tak, został tylko zdrapkowy cash.
Ojeju, jeju, trzymaj mocno kciuki przy rękach, przy nogach też trzymaj kciuki. <laughs> Palce u nóg też trzymaj. <laughs>
To tak.
Słuchajcie, zdrapkowy cash ja mam z numerkiem 18. No i tutaj szukamy oczywiście worka i pliku. Dobra. Tak ustawimy sobie na rówinko. O. I szukamy. Co my tu mamy? 41, 58, 53, 46 i 35. To tutaj chyba jakoś tak było niżej, nie?
No gdzieś tu pewnie, tu gdzieś chyba.
Czy to było wyżej? Bo ja to zawsze...
Trochę wyżej. No, no.
O, tutaj mamy 42.
Bo to trochę lekko przesuwają.
Oj, bliziutko.
Tylko kontrolny, wiesz.
Aha, 52, 33, 43, 32. Ach, teraz tu chyba, nie?
Tak.
No. Ojej, co to będzie? 27, tak? To jest na pewno.
Tak.
<laughs> To podziobałam. 21. Ty tak mówisz i to będzie tak pewnie z jedną zdrapką za 5 zł tylko. 34.
No, by nie.
No oby. 28.
Bo to chociaż coś.
47. Nie ma. 39. 12. 22. No nie mam dwudziestek. 11. 59.
No, blisko.
I została mi ostatnia, nie?
Tak.
38. 36.
26. Coraz smutnym głosem mówię. 55 i 56.
I co na koniec? No nie dało rady.
Nie ma. To były boki.
Mhm.
Tak, jak się to ma być, to nie pokażę. A tak ja to zawsze
Zahaczysz.
<laughs> często. Bardzo często. Co tu mamy?
A.
Mamy H. Jak Halina. I co jeszcze mamy? I?
No. No właśnie, one wtedy
<laughs> Ale patrz, jak ja właśnie nie ten.
jak mają być, to się nie pokazują.
No chcę zobaczyć właśnie. H i co? Nie ma drugi kontrolny.
Nie no, jeszcze tutaj tą krawędź weź trochę.
Boże. I co? <laughs> Nie ma w tym razem kontrolnych? No ja tylko widzę H.
Czekaj, zobaczmy. Jeszcze prześmigamy tu. No faktycznie.
Ijo.
O, ale dali blisko.
Gdzie?
Tu Z.
Aha, o, Z jak Zenon. No.
No.
Także kochani,
Tutaj pustaka.
pustakowo. No i tylko białe złoto, szczęśliwe złoto dało nam zwrocik.
Zwrocik na pocieszenie.
Piąteczka wpadła. No dużo nie pomnożymy. Ja nie wiem, co to jest za odcinek za 5 złotych.
Też nie wiem. Ale zobaczymy. No jutro jakoś premierę.
2 za złotówkę i 3 za 2 złote.
Tak, ale premierkę Mega Paradisa trzeba będzie jakoś zrobić.
Jedno. Oczywiście premierka jutro będzie, także kochani, my mocno trzymamy za was kciuki. Wygrywajcie jak najwięcej jutro w nowej odsłonie większej Paradiso. Obyście to ładnie wygrywali. No i oczywiście zapraszamy was na nasze kolejne odcineczki.
Zobaczymy się już wkrótce. Pozdrawiamy serdecznie.
Do zobaczenia, kochani. Pa!
Pa, pa.